Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ada. Stwierdziłam, że teraz będę się tak witała, bo mam w ogóle w nazwie Dacolka, a może niektórzy nie wiedzą, jak się nazywam, więc ja jestem Adrianna i witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z haulem zakupowym z Shein, ponieważ trwają ogromne, ogromne promocje wiosenne, aż do osiemdziesięciu, do minus osiemdziesięciu pięciu procent zniżki i darmowa wysyłka, więc tylko korzystać. I ta promocja trwa od trzynastego, e, czekajcie, od trzynastego marca do trzeciego kwietnia, więc zostało Wam jeszcze troszeczkę czasu, żeby upolować coś dla siebie. Może tutaj ten film będzie e, taką inspiracją, może coś Wam się spodoba, więc zaczynamy e, pokazywanie, co ja tam ciekawego mam. Oczywiście mam miks ubrania i rzeczy do domu, bo nie mogłam sobie odpuścić, żeby coś nowego właśnie nie wziąć do, na przykład do organizacji, więc przysuwam sobie. Pierwszą rzeczą jest to taka trochę pierdółka, że tak powiem, po prostu mi się tak spodobało i tada! Puszysta lampka, która jest na baterię. Myślałam, że może na U S B i zobaczcie, może tak świecić, ale możecie też sobie wybrać chyba opcję z różowym światłem. No nie wiem, stwierdziłam, że taka fajna, puchata, taka słodka. Czy wykonanie jest jakieś super? No, takie pół na pół, ale bardzo, bardzo mi się yy, podoba, że jest taka puszysta i taka, wiecie co, milutka, albo będzie w sypialni, sobie stała na toaletce, a może gdzieś tam w salonie. Zaraz zobaczymy, jak się zrobi ciemno, zobaczymy, jak ona właśnie będzie wyglądać i może Wam dam znać na Insta- dam Wam znać na Instagramie, jak ona się prezentuje, więc taka lampeczka tutaj z piórkami i właśnie z LEDowymi lampkami, yy, cała biała. Ta druga też jest cała biała, tylko tak jak mówię, ma po prostu inne yy, światełka LEDowe. Postawiłam sobie ją tutaj z boku, będzie robiła jako takie tło, bo tutaj jest cała pusta ściana yy, szara, więc troszeczkę to przełamiemy. Tutaj mamy kolejne pudełeczko, no i słuchajcie, Ignaś od września idzie do pierwszej klasy i stwierdziłam, że to już czas zacząć powolutku kompletować, żeby nie było wszystko, wiecie, naraz, że nie wiadomo ile kasy z tego wyjdzie. I jak mam taką okazję wybrać sobie coś z Shein, to czemu nie? Wypatrzyłam mu taki biały organizer. Czekajcie, bo on jest jeszcze zafoliowany. Zaraz go odpakuję. Więc biały, plastikowy organizer. Słuchajcie, tutaj fajnie tak na kredki, bo to jest takie spadziste, że wejdą tu fajnie kredki, ołówki. Tutaj może sobie trzymać jakieś karteczki, no nie wiem, tutaj też kleje. Mamy też taką zwykłą plastikową o, szufladkę, zobaczcie, całkiem pojemną, więc też może coś sobie tutaj schować i będzie stało na takim właśnie biureczku z Ikei. E, będzie miał wszystko po prostu uporządkowane, nie będzie musiał latać, wiecie, góra, dół, albo szukać w piórniku. Tu będzie miał takie domowe, domowe właśnie kredki, domowe kleje.
żeby nic nie wyciągać. No, jestem z tego naprawdę zadowolona. Fajnie. Myślałam, że będzie trochę większe, ale dobrze, że jest właśnie takich rozmiarów jednak, bo mamy małe to biurko. A jednak musi mieć miejsce, żeby rozłożyć sobie jeszcze książki, jakieś tam zeszyty, wiadomo. Więc no nie wiem, czy tutaj tak dobrze widać ten organizer, ale naprawdę jest fajny i na Shein jest bardzo dużo takich organizerów, więc jeżeli chcecie coś dla swojego dziecka właśnie na biureczko, albo nawet dla siebie na jakieś tam biurko, gdzie pracujecie, no to mogę Wam polecić, bo naprawdę jest fajne. Kto oglądał... Kto oglądał mój... O, jakiś włosek! Kto oglądał mój ostatni e, haul z Shein, wie, że zamawiałam dla chłopców Adidasy białe. Jedne przyszły na mnie dobre, czyli trzydzieści pięć, no przesadziłam, po prostu nie wiem. Nie wzięłam ich normalnych rozmiarów, tylko jakoś mierzyłam tą wkładkę i źle wymierzyłam. Teraz wzięłam dla Stasia rozmiar trzydzieści i są idealne. No są tutaj na rzepy, tutaj mamy takie mm, sznuróweczki, oczywiście atrapy, takie bardziej gumeczki, które się rozciągają. Są na takiej większej podeszwie, bo ja po prostu taką podeszwę uwielbiam. Więc Dawid ma takie, ja mam takie, e, Ignaś ma teraz takie i Stasiu, więc no. Mm, te są na niego dobre, rozmiar trzydzieści, więc yy, brać takie, jak po prostu dziecko normalnie nosi. Ja nie mierzyłam już teraz wkładki, mówię dobra, yy, wtedy wzięłam trzydzieści trzy, mówię nie no przeginka, przeginka, trzydzieści jest na niego dobre, więc też yy, zobaczymy, jak będą się sprawdzać. Chociaż już teraz żałuję, że wzięłam białe, bo wiecie co, białe pięknie wyglądają do stylizacji ekstra, ale jak dzieciaki wyjdą na przykład na plac zabaw, uhuhu, będę musiała im jeszcze inne kupić, takie do przedszkola, bo no te będą pewnie po dwóch razach już tak utytrane, że ich się nie dopierze. Jak jesteśmy już przy butach, ale żółte co? Fajnie kontrastuje tutaj z, tym, z tą szarością. E, to również zamówiłam sobie buty Adidasy na wiosnę i tym razem zdecydowałam się troszeczkę na inny model. Bardzo lubię właśnie takie, ale mm, wzięłam bardziej takie na gładkiej jakby podeszwie. Mam dużo właśnie z taką, wiecie co, wyginaną, jakąś taką wydziwnioną. Tym razem e, wzięłam, wzięłam takie, są przepiękne, naprawdę. Przymierzałam już je, to jest rozmiarek trzydzieści sześć i są na mnie idealne, więc będę nosić, będę sprawdzać. Tutaj też mają takie kropeczki, ja nie wiem, czy to cokolwiek, jakoś biały mi tak prześwietla, nie wiem, jak to będzie na komputerze. Są oczywiście ze sznuróweczkami. Fajne. Fajne, fajne. Oczywiście wszystko macie tutaj podlinkowane, każdy produkt możecie sobie yy, zobaczyć, jak one tam wyglądają na stronie, a jak tutaj w rzeczywistości. Więc białe buciki na wiosnę, do wiosennych stylizacji. Będzie, będzie super. Jestem przygotowana. Odkładam. Odkładam i jadę dalej.
Dzień dobry!
Mamuśmy butelki mentaków.
Teraz przyszedł do nas tutaj Stasiu, będzie sobie siedział na boczku, więc jeżeli będziecie słyszeć jakieś takie, wiecie co, gramolenie się tam, to jest właśnie Stasiek. Kolejną rzeczą są to spodnie. Ostatnio zamawiałam zawsze M K, M K, no i były troszeczkę za duże tej w pasie, za szerokie w udach, więc tym razem zamówiłam sobie takie proste. One są o prostym kroju do samego końca. W kolorze takiego jasnego jeansu, no też na wiosnę do tych białych butów będzie rewelacja. Zobaczymy, czy się w nie zmieszczę. Myślę, że tak. To jest akurat rozmiar S i mam nadzieję, że będą dużo, dużo lepiej leżeć niż właśnie te M-ki, które zazwyczaj, zazwyczaj brałam. No mają przepiękny po prostu kolor. Bardzo mi się podoba. Nawet do tej bluzeczki będzie fajnie to wyglądało i właśnie do białych bucików. Są te... bucików, znów, znów zdrabniam, niektórym to przeszkadza. E, oczywiście są z wysokim stanem, więc za chwileczkę Wam przymierzę i pokażę, jak one wyglądają. Dobra, kochani, jestem przeszczęśliwa, zobaczcie, nawet mam jeszcze troszeczkę luzu, ale ten luz to jest taki, wiecie, na ciacho, co nie, jak się zje, więc mega, ten kolor po prostu jest obłędny. Nie wiem, czy tutaj nie widać mnie do samego końca, są do samego dołu, po prostu proste. Pupa wygląda tak, ja jeszcze nie widziałam, wy pierwsi tutaj <laughs> oglądacie ją, więc tak się prezentuje. Zakochana jestem. Boże, przepiękny kolor na wiosnę i na lato tych jeansów, jakby było chłodniej. Ekstra. No i mamy coś do organizacji, czyli do kuchni na zlew. Tutaj jak już widzicie na obrazku, żeby, wiecie, gąbki się nie walały, żeby płyn był w jednym właśnie miejscu, w drugim na przykład balsam do rąk albo mydło do mycia rąk. Jest zapakowany na razie w pudełeczko. Tutaj mamy folię bąbelkową. Jeszcze go nie widziałam, inne rzeczy przeglądałam. Wow! Tutaj mamy szczotkę taką do czyszczenia, wiecie co, garów, więc wszystko jest w zestawie. Fajna, taka szorstka, więc wszystko domyję. I powiem Wam, że jest taka porządna. Naprawdę bałam się, że to będzie taki tandetny plastik, ale nie, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Wow, jestem już zaskoczona. Jedziemy dalej. No jak już teraz się tak zapowiada, to myślę, że będzie super. No, ojejku, to wszystko jest, widzicie co, pięknie osobnie, osobno popakowane, żeby nic się nie porysowało. Bardzo to doceniam, bardzo to doceniam, a te folie bąbelkowe ja sobie wykorzystam do świec i do innych rzeczy.
Jak ja.
Tu mamy te, tak, ty sobie popstrykasz, tutaj mamy te dozowniczki. Za chwileczkę złożę to wszystko i pokażę Wam już w całości, żeby to za długo po prostu nie trwało. Dobra, jestem zachwycona tym zestawem, ja od dawna chciałam sobie takie kupić w Pepco, później było mi nie po drodze. Następnie zapomniałam i znów odnalazłam takie cudeńko na Shein. Zobaczcie. Pięknie tutaj możemy wszystko sobie wyjąć. Tutaj są takie dziurki od spodu, nie będzie tego raczej widać. Yy, czyli tak, tak jak mówiłam, płyn do zmywania. Tutaj dostałam jeszcze dwie takie szare gąbeczki w zestawie. Tutaj właśnie wkładamy sobie tą yy, To do mycia, no tą szczotkę. A właśnie tutaj z drugiej strony y, mamy drugi dozownik. Mega to jest, naprawdę. Jak patrzyłam, to mam chyba trzydzieści jakoś centymetrów, więc u mnie na spokojnie myślę, że to będzie fajnie wyglądało. Piękny czarny mat i ten plastik jest naprawdę taki... Z czego to było? To nie było... Mm, kurczę, zapomniałam, z jakiego to było materiału. Link macie, możecie sobie wejść, zobaczyć. Ale ja jestem zadowolona. No to nie było tanie, ale, ale mega, naprawdę mega mi się podoba. Już się nie mogę doczekać, nagrywam ten film i idę sobie ustawić na zlewie i będę miała wszystko pięknie uporządkowane, a nie, że tutaj leży jedna gąbka, druga, tutaj jakieś brzydkie opakowanie od płynu do naczyń. Nie, żegnamy to i teraz będzie pięknie wszystko się prezentowało, jestem zachwycona. Kolejne pudełeczko, kolejna rzecz dla Ignasia właśnie już do pierwszej klasy jak pójdzie. Przyszło takie malutkie, mówię, Boże, co to takie tyci tyci, wiecie? E, o, czekajcie, już wyjmuję. Tutaj mamy kabelek, a tutaj mamy lampeczkę, która się po prostu tak rozkłada. E, nie włożyłam tutaj baterii, kurczę, nie, nie, nie włożyłam baterii. To jest naładowane na U S B, jeszcze tego nie sprawdzałam. E, ale prezentuje się tak. I tutaj zobaczcie, też można sobie coś wsadzić. Tutaj ma taką malutką szufladkę. No naprawdę jest przeurocza ta lampeczka. Mam nadzieję, że będzie dawała fajne światło, co nie, Stasiu? I że Ignasiowi będzie się fajnie odrabiało przy niej lekcje i że to światło będzie dobre. Może za chwileczkę podłączę i pokażę Wam po prostu na przebitkach, jakie daję, żebyście sobie mogli, nie hałasujcie mi tu, mogli sobie zobaczyć. Ona kosztowała czterdzieści, czterdzieści złotych, więc to nie jest jakiś duży, duży wydatek, a już mamy, zobaczcie, lampeczkę i organizer.
Jeszcze.
Rewelacja. Zostały nam, kochani, ostatnie dwie rzeczy do ubrania i to będą rzeczy dla mnie. E, ostatnio sobie mniej zamawiałam ciuchów i teraz stwierdziłam, że potrzebuję czegoś nowego, chcę, wiecie, no po prostu mieć coś nowego w szafie. I wybrałam sobie taką koszulę. Nie wiem, czy każdemu się ona spodoba. Jest z takiego śliskiego materiału. Wygląda tak, zobaczcie, ma takie tutaj paseczki, ona jest niewyprasowana. E, I z tyłu, uwaga, uwaga, ma po całości i przez rękawy takie frędzle, więc ekstra. E, ja mam akurat w rozmiarze M, ponieważ eski nie było, spytali się, czy mogą wysłać e, rozmiarek M. Ja stwierdziłam, że do takiej koszuli będzie spoko, bo nawet jak będzie taka luźniejsza, to będzie się po prostu pięknie prezentowało, więc zaraz też ją przymierzę i wszystko Wam pokażę. Uhu! Tu, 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 tu. Nie wiem, jak to schowałam. E, koszula mogłaby być S K, ale... O, czekajcie, no właśnie. A może sobie jeszcze jeden tutaj zapnę? Ogólnie robi wrażenie. Nie każdemu się spodoba, bo ma takie frędzle, jest coś, coś innego, taka bardziej odważna. No, dajcie znać, co o niej sądzicie. Jak widzicie teraz, o, ona jest trochę wygnieciona, ale widać te paseczki, paseczki na niej. E, o, czekajcie, żeby mi tutaj wszystko, wszystko wyszło. E, luźniejsze są te rękawy.
Z tyłu jeszcze raz prezentuję. Chyba sobie ją źle trochę włożyłam. O, może tak, bo mi się obniża. Więc z tyłu wygląda ona tak. Ocencie, kochani, ocencie. Dobra. Tak to wygląda w całości z tymi jasnymi spodniami. Jeszcze raz tył. Efekt, jakbym poszła na imprezę i bym zaczęła tańczyć, to bym chyba wszystko... Jeszcze nie. Dobrze, kochani, ostatnia rzecz. Chłopcy mi się tu kręcą, już zaczęli się, wiecie co, przepychać, coś tam im nie pasowało. Ostatnią rzeczą jest to y, garnitur, który wybrałam w czarnym kolorku. Tutaj też Wam tak na szybko pokażę, jak przymierzę, to może więcej coś powiem. Czarne, długie spodnie i mają tutaj taki kancik. Yy, zobaczymy, jak, będę, jak będą się prezentować. Są z takiego grubszego materiału. Yy, ostatnio jak zamawiałam garnitur, niestety, nie wiem czy pamiętacie, taki rok temu to było, taki o coś w takim kolorku, no to niestety spodnie były na mnie za krótkie, a te wydaje mi się, że mają potencjał, że będzie na mój wzrost w sam raz. I do tego mamy z bufkami taką zwykłą czarną marynarkę tutaj na dwa guziczki, takie atrapy chyba są tych, y, tych kieszonek, tak, atrapy, więc no, tutaj Wam tak pokazuję, a za chwileczkę będą przebitki, będziecie mogli zobaczyć, mm, czy jest fajny ten garnitur, czy nie. Ja widziałam tu jakieś, widziałam ten garnitur u jakiejś dziewczyny z zagranicy. Zrobiłam sobie screena tego właśnie kodu i jak mogłam sobie coś zamówić, to mówię, dobra, biorę, bo ona zachwalała, na niej fajnie leżał, więc mówię, kto wie, może i na mnie będzie też fajnie wyglądał. Dobra, mam już garnitur na sobie, spodnie są idealnej długości. Modliłam się, żeby były dobre, no i, i tak się stało. Będą pięknie leżeć tak jakby na butach, więc y, jestem zadowolona. Marynarka też pięknie leży, tutaj wiecie co, ramionka tak poszerza, ja to bardzo lubię. Y, tutaj mam pod spodem te swoje body, ale stwierdziłam, że już nie będę się tak przebierać. Y, marynarka jest taka dłuższa, za pupę, nie no, mi się bardzo podoba. Y, więc chyba też mogę Wam, kurczę, polecić. No naprawdę wszystko, wszystko trafione. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę w lusterku, bo tutaj niestety nie mam. Ale no czuję się też yy, naprawdę spoko. Nawet mogły być trochę mniejsze, bo zobaczcie. Tutaj mam jeszcze, jeszcze trochę luzu. Jakbym ja tutaj sobie tak spięła, to może, może by trochę lepiej wyglądały. Nie wiem, zaraz się przejrzę, zobaczymy, a Wy ocencie, czy, czy Wam się on podoba, kochani. To jeszcze tak z bliska może. Więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten haul zakupowy Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz i widzimy się, kochani, już niedługo. Przypominam jeszcze o kodzie rabatowym na hasło D A C piętnaście, no i o tych ogromnych wiosennych promocjach do minus osiemdziesięciu pięciu procent plus darmowa wysyłka.